Hej, hej, hej ludziska, z tej strony Absord i dzisiaj zagramy w sobie w Sonic Force, już trzeci odcinek na moim kanale. Kontynuujemy naszą historię, ostatnio pokonaliśmy e, mianowicie tego mm, Infinity? Tak, Infinity. Oraz innego przeciwnika. Teraz naszym, następnym zadaniem naszym to jest granie klasycznym Soniciem, dziesiąty etap.
We failed Sonic.
Zaczynajmy.
Well, I mean this world Sonic. And Eggman's monster got him. But you're here now. It's like the world needs a Sonic. Any Sonic to keep things in balance. We defeat Eggman, this war will be over.
Dokładnie, każdy Sonic się tu przyda.
And if we can figure out the secret to his power, maybe we can get you home.
No, no to w sumie zawsze jakieś rozwiązanie.
Hey, the sensor is picking up Eggman. Let's hurry.
No dobra, to lecimy. Więc zaczynamy tym naszym Soniciem, śmietnikiem. Green Hill, Green Hill, etap dziesiąty. Lecimy z tym koksem. No to zasuwamy. Oj, ja już chcę na początek wejść na górę, bo te pierścienie są dobre. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Ostatnio klasycz-, klasycznym Soniciem nawet nie tak źle nam poszło. Tego sobie zniszczymy i biegniemy przed siebie. Wow. Tu akurat ukryta była trampolina. O, tu dostaliśmy jakieś kapci, które spowodują, wow, że jeszcze szybciej biegniemy. Świetna sprawa. Oczywiście już checkpoint dostaliśmy. I oczywiście wpier-, wpierdziel na start. Tego niszczymy, tu się niech podwyższy i lecimy z tym koksem. Ło! Teraz dostaliśmy prędkość. Zamienię się w kulkę, bo czemu by nie, żeby zwiększyć tą prędkość, jak to typowy Sonic, prawda? Lecimy z tym koksem. Dobra, tu jakoś się wbijamy w górę, tego przebijamy, no i co, kręcimy się? Nie, nie kręcimy się, biegniemy. Miałem wrażenie, że ten most się zarwie. Zdobyliśmy trzeci czerwony pierścień, no nie tak źle. Ale tu mieliśmy zejść w dół, czy jak? No nawet nie wiem, ale lecimy z Spin Dashem, zniszczyć ich wszystkich. Tu do przodu. Wow, tego robota nie zauważyłem szczerze. Sonic niestety taki szybki. Patrzcie, nawet mamy te bariery, które były w klasycznych Sonicach, to jest naprawdę bardzo spoko. No i co, lecimy skopać dupę Eggmanowi, prawda? Zobaczymy, jak nam wyjdzie w ogóle walka z nim, ale o ile <laughs> dotrwam właśnie. Przypadkowo wpadłem w dziurę. Lecimy jeszcze raz, od checkpointa. Troszeczkę wdupiłem, przepraszam. Pyk, pyk, dobra.
Tu mamy trampolinę, tu kolejną powinna być. Tu podskoczmy i lecimy dalej. Patrzcie, kurde. Sonic niezastąpiony, nikt nie może go dogonić. I oczywiście czeka nas walka z Eggmanem. Prawdopodobnie. Na jaką rangę się wybijemy? Zaraz spaprałem to, ale widzę, że na spokojnie na S. Dokładnie, udało się na S. Mnie tak najbardziej pasi, już trzy minuty rozgrywki, a my już przeszliśmy pierwszy poziom. Świetnie to się zapowiada, prawda? Dostaliśmy jakieś gogle wojskowe, czy coś, sandały i oczywiście ubranie więzienne, bo jesteśmy więźniami chyba, nie? I oczywiście za rangę S też dostaliśmy jakieś przedmioty, chusta, jakiś kask czy czapka, te fretki czy coś takiego, jak ktoś tak, jakoś tak się nazywało, jeśli coś, to poprawcie mnie w komentarzu tam. No i oczywiście jakieś trepy i jakiś tam tatuaż, że tak to nazwę. Więc lecimy dalej. Co nas po prostu historia nas zaskoczy, a już widzimy, będziemy grać klasycznym Soniciem na doktora Eggmana. Bądź, jeśli ktoś nie wie, to kiedyś doktor Eggman nazywał się w ogóle doktor Robotnik, więc to jest taka też ciekawostka z tych klasycznych Soniców oczywiście, więc...
And with that, the disposal of the Phantom Ruby prototypes is complete.
It was a defective model. It could only record the D N A of the one that triggered it.
Only a being with my strength of will could ever activate it.
It doesn't matter now with the lab locked down in Mystic Jungle. Which reminds me, didn't you run into Sonic there after he escaped?
Yes, but he was powerless against me. There is no need for concern.
You let the Hedgehog live?
Nieprawda, miał z nami problemy.
That is a great source of concern!
For you, perhaps. He has beaten you for decades, yet I defeated him in our first encounter.
No, widać, że Infinity się trochę rządzi nad Eggmanem.
And Sonic is alive?
O, prawie ich
What is
Nothing.
zauważono.
We move forward with the plan.
it? Of course! When it's complete, the Resistance will be erased. The world will be nothing but ashes from which a glorious Eggman Empire will rise.
And the Resistance will yield to the Phantom Ruby's power. All will submit.
Hmm.
Okej, Infinity nam gdzieś poleciał, ale został Eggman.
You!
To jest też dosyć taka w ogóle, powiem wam, ciekawostka, że klasyczny Sonic nigdy nie mówi.
I don't have time for this.
Jest takim niemową. Porównanie do normalnego Sonika, prawda? Dobrze, zaczynajmy. Spróbujmy pokonać doktora Eggmana.
<clears throat> Co nam z tego wyjdzie, zobaczymy. Widzę, że mamy taką klasyczną walkę, tak jak było w... Yy, auć, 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 daj mi pierścienie. Nie! A niech mnie, Eggman pokonał w najprostszej walce. Oczywiście ta walka była na takich klasycznych Sonicach na e, starszych konsolach, chyba tam Sega jakoś tak się nazywała. Ta konsola, no ja pierdzielę, no. Ja nie wierzę. Ogólnie ta walka jest dosyć prosta, jak widzicie, tylko ja oczywiście wszystko umiem wdupić. O, prawie do, znowu się nadzialiśmy. I znowu, dobra, udało się. Przeszliśmy ten etap, ale... Egg Dragon! Spróbujmy! Widać, Eggman się trochę wzmocnił. Ale my nadal damy radę, ponieważ Sonic to Sonic, Sonic to zawsze jest najszybszy dostawca, D H L-u i tym podobne. Okej, rzucę jakimiś tutaj klocami. Jak mam go załatwić? To nie tak? A dobra, mam po prostu się odbijać i go w ten sposób atakować. No to lecimy z tym koksem. Ciach, już prawie pół H P. No co? W tym Sonicu na tym to polega. Żeby szybko pokonać przeciwników. Wiadomo, o co chodzi, nie? W końcu ta prędkość Sonika i w ogóle. Dostał tylko raz, ale zniszczył nam też przy okazji te śmieszne wszystkie bariery, więc nie fajna sprawa. Dobra. Lecą kolejne jakby te klocki. Że tak to nazwę. Dobra, spróbujmy dalej załatwić Eggmana. Pyk, pyk, tu w łeb dostaje. Ciach, pięknie, dobra. Teraz uciekajmy przed strzałami, żeby nie oberwać. Świetnie. Rozwalmy te wszystkie przeszkody, jakieś tam. Próbuje nas Eggman trafić, ale my oczywiście zmieniamy się w tą kulkę, co przez to nie może nas tak trafić bezpośrednio. Pyk, pyk. No i dobra, Eggman chyba załatwiony, nie?
It would be a challenge to crush you here, anyway. I'll round up the entire resistance sooner or later.
Jasne, jasne, gadaj sobie tak, Eggman. Idź, idź tam donosić jajka czy coś na bazarze. Rozumiecie? Egg i men. <laughs> Nie no, słaby żart. Okej, udało się na rangę A, no. Mieliśmy jedną próbę. Dostaliśmy kolejną nową broń, co ciekawe. Ja oczywiście wam przedstawię te bronie, ale chyba nie w tym odcinku, tylko w następnym najwyżej. Nie wiem, jak się robi z tymi broniami, ale spróbuję, nie? Dobra, Eggman nie jest w stanie nam uciec.
Yeah! We did it!
<laughs> Look at you, fighting like you've got a chance to win. It's adorable.
No jak to nie?
Almost makes me feel bad that we're never going to do this little dance again.
Wystarczy tylko w pysk strzelić i koniec, nie?
In just three short days, my plan will eliminate the bothersome lot of you.
Wait, three days? And what plan?
If I told you, it wouldn't be a surprise. You know what they say, the anticipation of the end is worse than the end itself.
Mm. Oczywiście kosiarka mu ciężko działa.
Okej, jakby nam zwiał. Zamiast go w sumie dobić, by był święty spokój, to nie, cackają się z nim, nie wiem po co. No widać, taka tematyka Sonika. Co ciekawe, w następnym poziomie będziemy grać teraz naszą postacią, tym pieskiem, więc zobaczymy, jak to poleci.
Eggman's army has broken through! They're in the city! We need to get these people out of here!
Who can we send? Sonic and Silver need time to heal. We've engaged enemy forces at Seaside Hill.
No właśnie, został nam tylko do wyboru jeden sprzymierzeniec, czyli my.
We can't spare anyone. This is the eighth unit.
Myślę, że sobie poradzimy, prawda?
We're pinned down under heavy enemy fire.
Pewnie.
Man, looks like I've got no choice. Okay, rookie, I've got a tough one for you. I need you to head back to the city and save those civilians.
Myślę, że nie będzie z tym problemu. <laughs> Dobrze, zaczynajmy. City Park Avenus. Chyba dobrze czytam. Etap dwunasty. Lecimy. No i suro do przodu. Oczywiście łapiemy się linką, żeby się wyrobić. Tu łapiemy się, żeby się odbić. Tu z tego fajera. Tu niczym Spider-Man lecimy. Tu wszystkich oczywiście staramy się niszczyć dookoła. Tu się podbijemy. I przy okazji wszystko kasujemy, nie? Dobra, mamy jakiegoś wielkiego robota, ale się tym nie przejmujmy, tylko biegnijmy przed siebie i rozwalajmy wszystko, co jest przed nami. Złapmy się tej linki, bo coś to może da. Gdzie polecimy? Tu się przebijemy do tego gościa, tu tego porozwalamy. Weźmy sobie to, bo czemu by nie. Weźmy tego bursta. Nie wiem, czy nie skopałem tego, a i byłem blisko czerwonego pierścienia, lecz niestety się nie udało. Dobra, robimy tego roller coastera i lecimy dalej. Tu możemy się wybijać. Czy to nam coś to da? Tak, da nam. Wbiliśmy się jeszcze wyżej. Tu poskaczemy im po głowach, bo możemy. Dobra, gdzie teraz się... Powiem wam, że czuję się jak taki trochę nie jak Sonic, a jak taki Spider-Man trochę. Powiem wam. Wow, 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 miałem się złapać tego, powrót. Dobra, teraz załatwieni. Tu się łapiemy znowu do góry, tu po pierścieniach. No easy, powiem wam, to idzie. No dobrze, jak mamy ratować cywilów, to oczywiście lecimy z tym koksem. Jedno i drugie, oczywiście biegniemy dalej. Wow! Wow! A dobra, nie przegrałem. Nie przegrałem, nie przegrałem. Jedziemy dalej, dalej biegniemy. Weszliśmy na taki poziom, że wow. Tam, gdzie widać, jest dużo pierścieni. Dobra, tu jeden, tu drugi, tu trzeci, tu się przyciągnijmy i lecimy dalej.
Gdzie ta ścieżka nas będzie tak prowadzić? Prowadzić, jestem bardzo ciekaw. Dowiemy się pewnie za niedługo. A, już skończyliśmy, dobra. Udało się. Na jaką rangę mnie to ciekawi? Mmm, podejrzewam S. Nie, jak najbardziej dostaliśmy S. Świetna sprawa. Ukończono. Dostaliśmy te ochraniacze na kolana jak do deski, gogle, klapki i jakiś tam ubiór. Klasyk, ale zapewne rangę S też dostaniemy, właśnie. Jakaś koszula, słuchawki, mikrofon i tak dalej. Kolejne jakieś buty, kastety, jakieś nie wiadomo co, chyba tatuaże kolejne. Jeszcze więcej dostajemy? O proszę, jakaś tęczowa koszula, kapelusz, wow. Mnóstwo tych stylistycznych rzeczy, takich wam powiem. No dobra. Zobaczymy, co nam dalej oferuje gra. I kim teraz będziemy grać, ale podejrzewam, że dalej naszą postacią.
That was impressive. We still have a lot to do.
Great job! I knew you could do it if you believed in yourself.
Nice moves. But if you hog all the glory, how am I gonna look good?
No, no ja to czasami trochę lamię, ale nie jest źle. Okej, teraz będziemy grać klasycznym Soniciem, co ciekawe.
I can't believe it! Sonic's alive! I think I used up all my wishes for the rest of my life, but it's worth it!
No okej, ja bym to zobaczył co innego.
Come on, we have to go find him and tell him about Eggman's plan. Whatever his plan is. Eggman said something about Sonic being in Mystic Jungle.
Okej, czyli teraz lecimy tutaj, w Mystic Jungle Casino Forest. Etap trzynasty. Ruszajmy. Klasycznym Soniciem. Jak nam to wyjdzie, tego nie wiem. Na razie po prostu zasuwajmy. A dobra, nie wiem czy kojarzycie, ze starych Soniców były takie poziomy jakby kasyno i tak dalej, czy odbijaliśmy się niczym, no właśnie, niczym w paintballu, więc to może być dosyć ciekawe. Będę tu coś czuję lamił, nie? A, już zlamiłem, dobra, schodźmy na dół. Gdzie to nas poprowadzi, tego nie wiem. Dobra, pyk. Oczywiście się już wbiłem w jakąś kolczatkę. Klasyk. Ja jak nic będę ten poziom lamił. Nie lubię tego poziomu, nie? Nie, nie lubię. Dobra, pyk. Biegniemy dalej. Łapmy oczywiście pierścienie, bo to też nam podlicza punkty później za rangę. Tu się wybijmy, tu biegnijmy. Trochę w sumie przyznam, że to wygląda jakbyś, jakbym na opak biegał. Aczkolwiek nie jest tak do końca, bo no jednak staramy się ciągle biec w prawo. Zmieńmy się w kulkę, bo to zawsze jest dobre. Tu się wybijmy.
A, dobra, teraz musimy się wybić w górę, patrzcie. Aż to cwane, nie? Cwana ta gra. Dobra. Teraz tu się wybić, tu się wybić, o Jezu, co tu się dzieje? Dobra, punkt jakiś widać chyba zbieramy. Tylko że ja chcę... Ach, na górę? Nie! Sonic, ja wiem, że ty lubisz te punkty zbierać, ale chodźmy już. No. Zdobyliśmy oczywiście ostatni jeden z tych czerwonych pierścieni. Szkoda, że nie zdobyliśmy więcej tych pierścieni, co było tam na górze, ale no te pierścienie tak naprawdę są wszędzie się walają, nie? Po całej mapie. Wszędzie. Dobra, ukończyliśmy ten poziom. Chyba całe szczęście, bo <laughs> jak na razie najbardziej ciężko mi poszedł ten poziom, a mimo to dostaliśmy i tak S, wow. Nieźle. Ukończyliśmy trzynasty etap. Jakaś maska, okulary. Wiadomo, znamy już te wszystkie kosmetyczne takie rzeczy, że tego typu dostajemy też za rangę S, oczywiście sukienkę. No dobra, no jakby się chciało grać żeńską postacią, jakbym grał, to czemu by nie? Trepy jakieś. I oczywiście coś na wakacje, nie? Chociaż do wakacji aktualnie mam trochę daleko. Bliżej do Wigilii. Ale no dobrze. Kim teraz będziemy grać? Naszą postacią znowu, czyli tym razem... O, już zamknij się. Mister Jungle Aqua Road, czternasty etap.
The system is picking up a couple of strange readings. They're coming from the laboratory, the one where Sonic fought Infinite.
Mmm.
It's probably another of Eggman's robots.
Inny robot Eggmana? No załatwimy to, no nie?
Two of them. Definitely not robots.
Na pewno.
Hey, rookie, go to the lab and check it out.
Dobra, lecimy tym. Coś czuję, że to będzie w miarę spoko poziom. Mam takie wrażenie. No Aqua Road, no. Z czym może kojarzyć się z czymś niebezpiecznym czy do-, niedobrym? Na pewno jest dobry to poziom. A więc ruszajmy. Okej. No i zaczynamy widać naszą ślizgawkę, że tak nazwę, <clears throat> na której się odbijamy od na jakieś roboty. I chyba można nawet stąd wypaść, wiecie? Dlatego będę się starał jakoś wow, utrzymać poziom. Więc jak to nam wyjdzie, to zobaczymy. Ugh, a ja skręcę tu. Wow! Dobra, to może być trochę cięższe, ale widziałem tam czerwony pierścień. Wiecie, że spróbuję go sięgnąć, dam sobie jeszcze jedną szansę, ale pierw skręcimy tutaj. Co tu na nas czeka? Mhm, taka inna droga. O proszę, dostaliśmy pierwszy czerwony pierścień, jak poszliśmy tą drogą, więc warto było. Jak dalej to wyjdzie? Nie wiem, nie wiem. Dobra. Tu wyścigamy ich i wow. Było blisko. Dobra, teraz się udało, teraz tylko złapać ten czerwony pierścień. Dobra, udało się, udało się. <clears throat> Nieźle.
Dobra. Jak będziemy teraz zwiedzać? Czy trochę w ogóle pobiegamy? Oczywiście, że pobiegamy, na to wygląda. Łapiemy się linką. Nie wiem, czy złapałem tego checkpointa, jak mam być szczery. Tu się przyciągniemy do nich trochę, bo oni są tacy samotni, że tak to nazwę. Dobra. Pyk, pyk, pierścienie, łapiemy się i lecimy dalej. Mm, nie chciałem w to wejść. No trudno, mam teraz zero pierścieni, więc... Wow! Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie! To jest, to jest ring, to jest ring! Zbieraj go! Kurde, nie zdobyłem go. Fuck. Okej, czyli to już koniec poziomu. Czyli to jest w sumie miejsce, gdzie Sonic walczy z Infinity w poprzednim odcinku, więc... Dobrze, zbadajmy to naszą postacią. Pewnie dostanę Samorze. Miałem jedną próbę. Ej, no tym razem gra mnie surowo ukarała, nie udało się, więc nie ma dodatkowych ciuszków. Niestety. Ukończono etap, wiadomo, gogle, jakaś maska. Wiele innych pierdół. Klasyk. Ukończono misję, zdobywasz ten medal grając psem. Fajnie. Ale raczej w trakcie gry nie możemy zmienić klasy, tak mi się wydaje, więc bym musiał prawdopodobnie ukończyć kilka razy grę, żeby móc po prostu inną postacią zagrać i tak dalej. No, lecimy dalej. Przed nami będzie kolejny etap. I co ciekawe, znaleźliśmy oto ten kryształ. I pojawił się dla nas klasyczny Sonic oraz Tails.
Have we met before? Sonic!
Myślę, że jeszcze nie, ale się poznamy.
Tails! I was so worried. I thought you were...
Dobra, fajnie, czyli wszyscy są widać razem.
Oh, you worry too much. Look, I'm perfectly fine. It's been generations since I seen you. You okay?
Good news is you're safe. The bad news is Eggman said he had some plan that will destroy us all in three days.
Three days, huh? Well, a lot can happen in that time.
No jak zawsze dla Sonika, nie? <laughs> Okej, dostawco D H L-u, czy tym razem będziemy to grać? A nie, teraz mamy podsumowanie, ile planet odzyskaliśmy? czternaście? Wow, to niedużo. Czyli chyba jednak nam trochę gry zostało. Odblokowany tajny etap. Okej. Teraz właśnie takie pytanie do was mam. Czy napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym pokazywał wam te tajne etapy, czy jednak chcecie głównie fabułę, bo to jest dla mnie zastanawiające. Póki co na razie zostawię ten tajny etap, najwyżej powiecie mi do następnego odcinka. A teraz zaczynamy następną, następny etap.
Eggman said when the plan is completed, we'll all be wiped out.
I don't like the sound of that.
Jako Sonic tym razem będziemy grać, co ciekawe.
Normally I just laugh at an Eggman plan, but he's already conquered most of the world, so... What's this plan of his?
Ukraść ciasteczka na pewno.
Hey, I hate to butt in on your important meeting, but we're under attack! Shadow is...
Shadow. The last time I saw him, he was fighting for Eggman.
No, czy ja wiem.
It doesn't make sense.
Zależy, kiedy go widziałeś, Sonic?
Why would Shadow help the enemy?
A, pewnie chodziło o tą cutscenkę. No tak.
Perhaps he's being controlled by that strange power.
No tak, bo Shadow w końcu jest też dobrą postacią. Pewnie mu chodziło o to, ale to pewnie jest jakaś kopia czy coś takiego.
Whatever it is, I'll figure it out.
Tak przynajmniej podejrzewam. Dobra, zaczynajmy. Kto wie, może będziemy walczyć ze Shadowem. Nie wiadomo. Myślę, że to by była tak to ciekawa walka. Zaczynajmy. piętnasty etap, City, Sunset, Highgate. Czegoś tak. Lecimy. Aż czym pędzi wiatrem. Dobra, i mamy już prędkość tą naddźwiękową. Tu podskoczmy, tu lecimy. No jak widać, ten Sonic jak się rozpędzi, to naprawdę, no nie ma przebacz, nie? Jak widzicie. Dobra, tu z homing atakujemy, tu przelecimy, żeby nie wpaść te kolce, zarąbiście. Olać tego robota, ale aj, nie zdobyłem. No trudno, lecimy dalej. Pełna prędkość Sonic. Dobra, z homing atakujemy to ich wszystkich. Pyk, pyk. Proszę bardzo, co za prędkość, nie? Co za speed. Prędkość naddźwiękowa jak zawsze. Wow, nie w tą stronę, Sonic. A tu się wybijmy na spokojnie, bo ja widzę, że tu jakaś platforma, może tu jakiś secret jeszcze coś. Tu się złapmy. Tu możemy się wybić, patrzcie, tu mamy nawet pierścień i lecimy dalej prędkością dźwiękową, bo to jest co jak co, ale to jest fajny fun. To w sumie nawet nie ma sensu jej zużywać, ale teraz jak najbardziej. Wow. Wow! No to wdupiłem. Dobra, tu ich zaatakujemy. Tu lecimy tak, tu się łapiemy, ciach i lecimy dalej pełną prędkością, bo co tam nas może powstrzymać. No i spotkaliśmy Shadowa, co ciekawe. Teraz pytanie, czy będzie z nim walka, czy nie? I na jaką rangę dostaniemy się, no. Też jest bardzo mnie to ciekawi, ale no... Ej, znów się nie udało, no trudno, no. Zdarza się i też tak. No dobrze. Zobaczymy, co dalej.
All right, Shadow, what's the deal?
O, a jednak będzie walka?
Chaos Control!
A jednak nie do końca. Widać, mamy dwóch Shadowów.
Another shadow?
Tak jak myślałem, to jest jakiś klon, czy coś takiego.
Just disappeared.
That was a fake.
A fake? How?
Normalnie Sonic. Nieprawdziwy i tyle.
Infinite can create virtual reality projections. They have mass and form, but no heart and soul.
Virtual reality? So all those familiar faces that were part of Eggman's army?
Replicas.
Tak jak myślałem.
The problem is, they may not be real, but their powers are as formidable as the originals.
Czyli to są jednak kopie. Nie myliłem się.
According to Rouge, Infinite can create unlimited numbers of them.
Dlatego się nazywa Infinite. No w sumie ma to sens, nie? Jak nieskończoność.
So fight after fight, he can just keep cranking out counterfeits?
No to wygląda.
Exactly. As it stands, there's no way we can win this.
Of course we can win this. We always do. We just haven't figured that part out yet.
Oczywiście Sonic Optymizm nigdy nie zawodzi. Dobrze. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jak chcecie, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć!